Dzień dobry widzowie. Jesteśmy w ósemce. Jedziemy uprawiać po kukurydzy. Jedziemy, można powiedzieć, na nowe pole. Będziemy tam uprawiać. Najpierw trzeba będzie jeszcze łapy pościągać. Te, co podnosiliśmy w poprzednim vlogu. Kto oglądał, ten wie, pamięta. No, jedziemy tam uprawiać. Tata jeszcze dzisiaj pojedzie tam zasiać. No, ale żeby zasiać, to najpierw trzeba uprawić, nie? Dlatego jedziemy uprawić. Tata był tam wcześniej z talerzówką. Ale to nie wystarczy z samą talerzówką. Trzeba poprawić jeszcze kultywatorem. Dlatego jedziemy. Paliwa miejmy nadzieję, że nam starczy. A świateł nie włączyłem. Paliwa miejmy nadzieję, że nam starczy. Powinno starczyć. Tak mi się wydaje. Szybę tą przetrzemy, żeby był lepszy widok. O, tu auto wjechało. Przejedziemy sobie na spokojnie. O. Wyjechaliśmy już na prostą, to już będziemy tylko pędzić na pole. No, tam była kukurydza, ile sypała ta kukurydza, nie mam pojęcia, bo to nie była nasza. No, ale jedziemy, potem będzie tata tam siał pszenicę. Będziemy robić oczywiście na nawigacji, bo jak żeby inaczej. No, i jedziemy powoli na te pole. Co on tak powoli jedzie? Się na obroty wkręcić nie może? No, także co, widzimy się na polu. Wjeżdżamy już na drogę polną z asfaltu. Kierunek wyłączamy. Światła też. I zmierzamy powoli na te pole. Możecie już widzieć stąd tą ściernię. To jest pole koło naszego pola, tak więc będziemy mieli ładny już duży kawałek. Więc jest się z czego cieszyć. Wiadomo, im w jednym kawałku, tym lepiej. Więcej niż porozrzucane po polach w wielu kawałkach.
No. Także dojeżdżamy powoli na to pole. Narysujemy sobie linię, jaką trzeba jechać. Ale zanim to zrobimy, to trzeba będzie opuścić te łapy, co wspominałem o nich wcześniej. Ale błoto. O. Przejechaliśmy przez to błotko. Nie wiem, od tamtej strony, bo będziemy jechać. To jest gdzieś 3 hektary, więc chwila, moment roboty tak naprawdę. Także no. Tu jak widzicie, tata już talerzówką robił. O, ale tu dziurę wywaliło. <laughs> Tam jest rura, więc na tą rurę trzeba będzie uważać. Sobie włączymy napęd. No i co teraz? Co teraz? To na maksa tak. To o tak o. Teraz rozkładamy. Cofniemy. Albo nie będziemy cofać najpierw. Tylko pójdziemy co? Pójdziemy te. Pójdziemy rozłożyć te łapy, żeby mieć już z głowy. I będziemy uprawiać. Także zakładamy rękawiczki. Zobaczymy, jak nam to pójdzie z tym. Miejmy nadzieję, że dobrze. Że sprawnie. O, także wychodzimy z traktora. O. Kaptur założę, żeby mi zimno nie było. Kurde, młota nie ma. A bez młota to nie robota. Jak my to zrobimy teraz bez młotka? Te zawleczki trzeba wyciągnąć, a to kurde. Nie będzie chciało nam wyjść chyba. Jakby to ten zrobić, żeby to nam ładnie poszło. Tak. O. No to żem zrobił fajnie. Zawleczka mi wyszła. Kurde. Kurde.
Ja wam nie będę pokazywał, jak się tu męczę. Zobaczymy się później. Trochę się namęczyłem z tym. Ale jest. O kurde. Teraz tylko skompletować wszystko. Zawleczkę jedną rozwaliłem. Oła, jeszcze się stukłem z zawleczką. Dobra, no ale mamy już zrobione. Także tylko wsiadać do traktora. Wsiadać do traktora do ciepłego. O. I można jechać. No, drona wziąłem. Ostatnio to też drona miałem. Nagrałem. Ale co? Ale tak o. Wstawiłem muzykę, miała być bez praw autorskich, okazało się ze sprawami autorskimi. No i trzeba było usunąć ten fragment, co był pod muzyczkę. Ale to tam mały problem. A jeszcze raz musimy wyjść. Bo co trzeba zrobić? Trzeba puścić, żeby szedł płycej. A jak to zrobimy? Nie chcę mi się bawić tymi kapselkami, nie kapselkami, to po prostu na kole opuszczę. Opuszczę na kole, to też wydaje mi się, że powinno być dobrze. O. A do ilu opuścimy? O. Zaraz zobaczymy. Z tyle? Z tyle. Będzie dobrze. O. Jedziemy do traktora, bo zimno, kurczę. Zimno, a tu jest cieplutko. Także co? Żebyśmy się ustawili trochę. Troszkę lepiej byśmy się ustawili. Jakoś tak. Tworzymy linię. Taką krzywą. Klikamy A. To możemy opuścić. Zaraz to zobaczymy.
Czy to idzie, robi dobrze, czy nie dobrze? Czy nie musi iść głębiej? Czy nie? Wyjdziemy, zobaczymy, na ile centymetrów robimy w ogóle. Żeby też nie okazało się, że za płytko robimy. Który to jest miarka? Ten jest miarka. Ile to jest? 5, 10, 15, 20 centymetrów. To może być, chyba tak. Tak chyba może być. Z tyłu. No, no to może być na 20 centymetrów. Będzie dobrze. Może zadzwonię do taty, się spytam, żeby nie było potem. Tak jak robimy, tak może być. Jest dobrze. Tylko czy traktor będzie nam szedł tak, jak powinien iść? Tylko co to tak kurczę? Słabo ten. Tak trochę chyba kurczę słabo to miesza coś tym środkiem. Nie wiem czemu. No zobaczymy. Tata za niedługo przyjedzie z siewnikiem. Może jeszcze raz przejedzie, żeby to pociąć bardziej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Także chyba się odpalę dla was trochę później. Teraz póki jest czas, trochę podładuję może GoPro jeszcze, bo 50% miało, jak wyjeżdżałem z domu. Żeby się nie okazało, że nie będzie ten. Nie będzie zaraz czym nagrywać. Także widzimy się później. Mam dla was złą informację odnośnie taką, że drona wziąłem. Ale co? Ale nie ma drona w pudełku. Zapomniałem drona wziąć z biurka. Znaczy on na komputerze leży. Jak zgrywałem ujęcia z poprzedniego i kurczę, zapomniałem go wziąć. No. Trochę zły jestem na siebie. Bo mielibyście ładne ujęcia dwóch traktorów z drona, a tak to co? Tylko z GoPro będziecie mieli. No ale no co, no mój błąd, no co poradzisz na to. Prawiamy od tej strony, bo tata będzie chciał siać od tej strony. Na pusto tata parę razy przejedzie jeszcze, żeby to trochę wymieszać.
Czy coś takiego. Żeby to tą ściernię po tej kukurydzy rozwalić jeszcze. No i jakoś idzie ta robota. Szkoda, że tego drona nie wziąłem, kurczę. Fajne ujęcia by były. O, trochę się grzebie traktor. Teraz trzymam GoPro na tym, w ręce trzymam po prostu. Mi się nie chciało na głowę zakładać. No, ale co? Idziemy na biegu 9. Jak widać. Pod górkę to ma trochę ciężko. Tu będzie zaraz z górki. Zaraz zobaczycie tatę z siewnikiem. O, już się wyłania. Szkoda, kurczę, że tego drona nie wziąłem. Ładne ujęcia by były. No ale trudno. Paliwa? Chyba nam starczy. Miejmy taką nadzieję. Tata jeszcze nie sieje, on na razie na pusto jeździ, tak jak już mówiłem. No. Co, jeździmy. Możecie zostawić suba i łapkę w górę w tym czasie. I napisać jakiś komentarz. O, tutaj, widzicie? Jedzie tata. Też jakoś nie zasuwa. Powoli jedzie sobie. A my tu powoli uprawiamy. No w miarę ładnie to wygląda po tym uprawionym już. No, po uprawionym. Mniej więcej widać tutaj, jak to szło. Tak się gdzieś tu przeciąłem. Na nawigacji. Trochę buja. Talerzówką słabo to się wyrównało. No ale już po kultywatorze będzie ładnie. A jak się zasieje, to już w ogóle będzie bardzo ładnie. Coś trochę deszczyk popaduje. I nie wiem. Chyba że z GoPro wam coś później dogram. Jak tata sieje. Też żeby coś ciekawszego było. Odmiana trochę jakaś inna. No i co? To łapę opuściłem. Szerokość nawigacji zmieniłem na ile? Na 3,75. Gdzieś uprawiam na około te 20 cm. Na 10 biegu z górki możemy jechać. Na 11 też teoretycznie można, ale ciężej ma. Dławi się trochę. Słuchaj, że nie idzie na równych obrotach, tylko go ciągnie po prostu w dół z tymi obrotami. No, ale tak to elegancko robota idzie.
O, tutaj słówka na kartkówkę z angielskiego. Trzeba poprawić. Trzeba skończyć jakoś tą szkołę. Także też będę się uczyć tutaj. Z nawigacją to można się pouczyć. Się jedzie i sobie można patrzeć, skupić się na jednej rzeczy i przy okazji na drugiej. A nie tylko na jeżdżeniu. Trzeba się skupiać. No, zaraz tutaj do końca dojedziemy. Sobie nawrócimy. Pojedziemy w stronę taty. Zobaczymy, co tam, jak tam jedzie. No, próbę wykręcił tata. Potem trzeba będzie zrobić jeszcze zdjęcie na miniaturkę. I co? Wrócić do domu, vloga skleić. Do szkoły jutro. Ostatni rok to już z górki, miejmy taką nadzieję. No. Nawigacja sprawdza się dobrze. Teraz przy tych takich kurczę nierównościach można zobaczyć, że ucieka trochę więcej tych centymetrów. No ale no. No co, jedzie równo. Można tak powiedzieć. Chyba zdaje egzamin ta nawigacja. Z tym RTK. No, także co? Kamerkę ustawię lepiej, żebym mógł sobie ją na łeb założyć. O. Cyk, cyk, cyk. O. No, dojedziemy do końca, nawrócimy sobie. I będziemy tak sobie jechać do góry. Możecie dać znać, co tam u was. Czy jak ktoś miał kukurydzę, to czy pokosił? Możecie też dać znać, jak sypie kukurydza w tym roku. Nie ukrywam, że jestem ciekaw. W zeszłym roku ładnie sypała ludziom kukurydza. I ciekawe, jak w tym roku jest. Ja nie mam pojęcia, bo my kukurydzy nie mieliśmy. O, jedzie tata z powrotem. Kultywator opuszczony, opuszczony. No. Także trzeba będzie nagrać coś pod shortsa jeszcze, żeby rozpromować jakoś ten filmik później. Żeby wszystko było dobrze. O, tu trochę mokro. I na 10. biegu się dusi. O. Żniemy sobie już, przygotujemy aparat. I co? I robimy 2,5 hektara na godzinę mniej więcej pokazuję, ale to na biegu 9. To wiecie, nierównoznaczne do tego, ile się robi na godzinę. Bo tu szybciej, tu wolniej. Widzicie, taki wąziutki kawałek. No ale dobra ziemia tutaj jest. Tu ta pszenica obok jest też nasza.
O, zaraz jeszcze kawałek i będziemy mogli nagrać tatę, jak jedzie. O, szerokokątny, ale na wideo. O, i włączamy. O. I ładnie nagrałem. Zobaczymy, jak to wyszło. O. No i ładnie. Także na shortsa będziecie już mieli. Trzeba będzie dograć coś jeszcze do shortsów, żeby mieć na parę dni. Móc co dla was wrzucać. No i pod górkę jakoś to idzie. Parę kolb zostało, to mógłbym kurczę pozbierać i kurkom rzucić. Twarde chyba byłyby dobre. Tak na ten. Tak żeby se podziobały. Myślą. Nie no, to trzeba byłoby jeszcze poczytać o tym. No ale rzucić im, one by se to żarły już to. Na spokojnie. Dzisiaj jeszcze u kur nie byłem. To może później was zabiorę do moich kur. Pozbieramy jajka i tak dalej. Chyba że mama już była u kur. To jajek nie pozbieram. <laughs> No. Chciałem mówić, że teraz dobrze idzie 0-0. Ale akurat odskoczyło. No ale to też jest po ten, jak to się mówi, po krzywej to też tam zawsze ten centymetr, dwa będzie uciekał. Równo, całkiem równo nie będzie szedł, bo to i maszyna z tyłu ciągnie i tu troszkę mokro jest. Warunki takie. Kończymy już tutaj uprawiać. Tata już chyba siać zaczyna. Mi został tutaj ostatni przejazd, jak widać. I co? I będziemy robić poprzeczkę na dole i jechać do domu. Zobaczymy, co tata powie. Bo mówił, że chyba ścieżek nie widać. Znaczy, jak będzie siał, to że nie będzie widać jak ten. Jak co? Jak jechać po prostu, nie? I się tata zastanawia, czy nie przeczepić traktora. Przeczepić to jest tam chwila, moment roboty tak naprawdę. A czy tego do siewnika, a tamtego do tego to już chyba trochę więcej. No zobaczymy, co powiem. Tak to by na nawigacji robił i by sobie pojeździł tata też na nawigacji, potestował. No. No zobaczymy, co powie. Zaraz dojedziemy. Ustawimy się na poprzeczce.
Jak skończymy, to zadzwonię. Czy coś tego typu i będziemy wiedzieć wszystko wtedy. No. Paliwo na rezerwie, prawie że. Ale już kończymy. Akurat bez paliwa na koniec pola. Na koniec pola, na zimę. To jest akurat, można powiedzieć. I co? Cofa tata? A co dalej? To się zaraz okaże. Bez świateł jadę, żeby tacie nie razić. No rusz. Jedź. Powinno być widać ten znacznik, ale no... Może nie do końca tak. Zobaczymy. W przyszłym roku na młodego rolnika się kupi nawigację John Deere'a oryginalną do siódemki i do kombajnu. O ile dostanę w ogóle tego młodego rolnika, zaczniemy od tego. Do ósemki już nie trzeba będzie, bo już jest. No, także cofamy. Dwa razy se cofniemy tutaj. Bo nie ma sensu chyba więcej. Co to? A, ustawię chyba tata głębokość. Pojedziemy tutaj tego. Takim skosem lekkim. Tutaj do końca nie będziemy dojeżdżać, bo tu już jest zasiane. Cofniemy sobie. Tutaj jeszcze ładnie pociągniemy tą poprzeczkę, żeby to było już tak w miarę elegancko zrobione. O. I jedziemy. Światło już możemy w sumie włączyć. O, przydadzą się na pewno. I co? I pole skończone. Trzeba byłoby tutaj cofnąć, żeby sąsiadowi po rzepaku nie jechać. No, ale na razie co, albo cofniemy od razu. Trzeba jakoś tutaj z większego łuku to wziąć.
O, coś takiego. Będzie lepiej. No. Staniemy. Poczekamy. Poczekamy na tatę, powtórzę sobie słówka za tego czasu. I co? I chyba mogę kończyć już tego vloga. Bo bez sensu to tak naprawdę ciągnąć dalej. Dlatego dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał vlog. I co? Wyczekujcie kolejnych vlogów. Możecie zostawić suba, łapkę w górę. Jakiś miły komentarz napisać. I co? I widzimy się w kolejnym vlogu. Także trzymajcie się i cześć.